Cześć YouTube, z tej strony Rafał z RB Reptiles i zapraszam na nowy odcinek. A co dzisiaj? Dzisiaj mam Wam do pokazania węże, o które najczęściej pytacie, te, które się Wam bardzo podobają, czyli albo czarne węże, albo białe. No i mamy właśnie dzisiaj maluchy Lampropeltis nigrita, jest 5 sztuk. No i do tego mamy snowy węży zbożowych, które też się Wam bardzo podobają i często o nie pytacie w wiadomościach na stronie hodowli. Także standardowo zobaczymy sobie najpierw rodziców i później przejdziemy do oglądania maluchów. Obiecałem Wam białe węże, a przynoszę różowego, ale musicie wiedzieć, że u snowów właśnie jeżeli do snowa dodamy Red Factor, to właśnie wychodzą nam różowe węże, więc to jest Pinky, mój samiec Hypo Snow Red Factor. Jak widzicie, on jest bardzo mocno różowy i mam go do wielu projektów na przyszłość właśnie jeżeli chodzi o Red Factory, a tutaj mamy łączenie Snow właśnie Red Factor razy zwykły Snow i po prostu część maluchów może pójść w różowy, ale część maluchów będzie biała, więc no tutaj na razie ciężko stwierdzić, które maluchy będą różowe, bo akurat po Pinkim jest tak, że te maluchy dopiero z wiekiem nabierają tego różu i na początku jest ciężko to po prostu określić, czy dany maluch będzie Red Factor, czy nie. Dlatego wszystkie maluchy będą po prostu Snow Possible Red Factor, tak? I tutaj macie samca. Powiem Wam, że to jest mój jeden z ulubionych samców. Gdyby wszystkie samce tak kryły jak on, to sezon hodowlany poszedłby ekspresowo. Naprawdę ten samiec po prostu wpuszczacie go do samicy i od razu bierze się do roboty. I naprawdę chciałbym, żeby wszystkie samce były tak chętne jak on zawsze. Więc jest to sprawdzony samiec, miałem już po nim wielokrotnie maluchy. On jest w ogóle wyhodowany przeze mnie, jest on z łączenia właśnie Red Factor Ghost, Het Amel i była kryta samica Hypofire. Ona też miała Red Factora, no i tutaj właśnie wyszły bardzo fajne te snowy różowe, plus tam właśnie były różne też inne maluchy. No i dodatkowo on tutaj jest właśnie jeszcze het na Diffused, także jest szansa, że część maluchów właśnie będzie het na Diffused i można mieć przy odpowiednich połączeniach nawet Blood Redy po tym samcu. Tutaj mamy samicę, ona też jest wyhodowana przeze mnie. Jest to Snow Tessera Het Stripe. No, ona nie ma tego Red Factora, nie jest tak różowa. Oczywiście standardowo, jak pokazuję Wam samicę przy kluciach maluchów, no to jest wylinkowa, więc znowu nie widać tych kolorów. Ona ma dużo więcej tego żółtego takiego barwnika, a nie ma tego różowego, ale maluchy po tej parze wychodzą właśnie i takie biało-biało-żółte i różowe, także no to już zależy później właśnie, jaki się Wam trafi maluch z tego łączenia. No i tak jeszcze dla potwierdzenia, bo może ktoś nie wie, Snow to jest połączenie dwóch odmian barwnych, Amel i Anery. Jeżeli macie te dwie odmiany barwne w homozygocie w jednym wężu, to wtedy Wam wychodzą właśnie takie biało-żółte węże.
No więc tutaj macie samca Lampropeltis nigrita. Jak widzicie, są to całe czarne węże, od brzucha aż po grzbiet i końcówkę ogona. Maluchom zdarza się, że mają jakieś przebarwienia, ale zwykle z wiekiem one zanikają całkowicie albo są jakieś tam nieznaczne pojedyncze łuski. No są to świetne węże. Jak widzicie, nie gryzą, bo wiele osób pisze, że nigrity lubią gryźć, także u mnie zdecydowanie więcej gryzą Kalifornię niż nigrity. No i co? No są mega fajne, mega czarne i to jest chyba w nich najlepsze, tak? Nie trzeba tutaj żadnych selekcji i za bardzo nic tutaj nie jesteście w stanie zrobić, bo jest to czarny wąż, ale myślę, że po prostu one nic więcej nie potrzebują, bo po prostu są świetne i kiedy pierwszy raz je zobaczyłem, byłem pewny, że kiedyś je kupię. No, mam teraz jedną parę i sobie tam co roku ją rozmnażam. No a tutaj mamy samicę nigrity. Sorki, że wam tak z boku pokazuję, ale chcę, żebyście widzieli, jakie one są czarne i jakie to są świetne węże, bo tutaj na tle koszulki pewnie się to mocno by zlewało, że są no praktycznie idealnie czarne. Ja nie wiem, czy one gdzieś tutaj mają jakieś przebarwienia. Czasem są po prostu gdzieś tam brudne po prostu od czegoś i wydaje się, że mają jakąś plamę, także są naprawdę całe czarne. Świetne węże, jak widzicie, no nie gryzą, przynajmniej ta moja dorosła para nie gryzie, bo dostawałem informacje od osób, które mają maluchy po niej, że niby maluchy gryzą. Jak widzicie, moja dorosła para jest spokojna. Są to całkiem spore węże, myślę, że są większe od standardowo zbożówek. Gdzieś tam zakładam, że mają około 500-700 gram w tym przedziale. Samica jest po jajkach, dała 7 jajek w tym roku. Jedno się zepsuło w trakcie inkubacji i jeden maluch naciął jajko i niestety nie wyszedł. Także jest tylko piątka maluchów. No i zapraszam do oglądania maluchów. Więc tutaj macie 4 maluchy. Ten już zdążył wylinieć. A piąty jest tutaj, bo postanowił mnie zjeść. A propos tego, że nigrity nie gryzą. Także no dorosłe są spokojne, ale wiecie, z maluchami właśnie różnie bywa. <laughs> Myślę, że raczej się przyzwyczają z wiekiem i im przejdzie. Na pewno trzeba pamiętać, że to są właśnie lampro i tak samo jak u Kalifornii zdarza im się kanibalizm, więc maluchy ogólnie trzymam osobno od razu. I tutaj Wam po prostu je dałem razem, żeby pokazać na filmie, żeby nie nosić też 5 pudełek. One od razu wylądowały w raków osobnych, bo nie będę po prostu ryzykował, że właśnie któryś zje któregoś. Jak widzicie, ten Jeszcze nie rzucił wylinki, bo tutaj mu zaczyna schodzić, więc on nie wyliniał jeszcze, a już pokazuje jakąś tam agresję i możliwe, że mogłyby się zjeść po prostu te maluchy. I naprawdę ten rozmiar nie ma znaczenia. Uwierzcie mi, że taki wąż jest w stanie zjeść drugiego tej samej wielkości. Oczywiście prawdopodobnie on go nie strawi, albo może mieć z tym problemy i zwymiotuje, ale jest bez problemu w stanie udusić malucha takiej samej wielkości i go zjeść. Także pamiętajcie, że węże trzymamy osobno. Jak widzicie właśnie na przykład tutaj, na tym maluchu, który już jest po wylince. Tutaj widać u niego takie białe przebarwienia, białe łuski. Nie jest tego jakoś bardzo dużo, ale po prostu maluchy to mają i z wiekiem to będzie zanikać, tak? Tutaj są inne maluchy, one też mają, tylko one są jeszcze w trakcie wylinki, że są mocno mleczne i po prostu tego nie widać. Ale jak widzieliście po rodzicach, z wiekiem im to zaniknie i po prostu będą całe czarne. No a teraz czas na snowy. Patrzcie na te sznurówki. Snowów jest dużo więcej, bo jest ich 17. Patrzcie, jakie są świetne. Tutaj macie Snow Tesserę. Jak widzicie, ona ma ten taki pasek u góry i te boki są właśnie zawsze w takim wzorze. Tessera jest odmianą dominującą i po prostu zawsze jak połączycie Tesserę z normalem, to powinniście statystycznie uzyskać około 50% Tesser i 50% normali. A tutaj nam ucieka jeden maluch. I tutaj jak widzicie jest to standardowy Snow. On nie posiada tego paska. Różnią się też brzuchami, chociaż tutaj jest właśnie też ten het na diffused i prawdopodobnie jest tutaj też maska, która powoduje, że mają brzuchy takie właśnie maskowe, czyli nie ma tej standardowej szachownicy, a tessery mają zwykle właśnie białe brzuchy całe. Tutaj jak widzicie u właśnie małych węży zbożowych, które są w jasnych odmianach, są takie Widać w środku po prostu wnętrzności, tak? Także nie musicie się tym przejmować, jest to normalne. U takich maluchów właśnie to widać. To nie jest nic złego i po prostu z wiekiem to zniknie, tak? Jak one nabiorą kolory, bo teraz to, co jest takie różowawe, to z wiekiem się wybarwi na biało, tak? Lub różowo, jeżeli tutaj gdzieś wszedł Red Factor. Maluchy są jeszcze przed pierwszą wylinką, także dopiero po wylince będziemy sprawdzać płeć i będzie pierwsza próba karmienia. To już wszystkie maluchy. Dajcie znać w komentarzach, czy wolicie czarne węże, czy białe i które maluchy się Wam bardziej podobają. A jeżeli odcinek się Wam podobał, to zostawcie lajka, subskrybujcie kanał i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!